Wesoła Scena zaprasza. Słuchaj, śpiewaj i baw się razem z nami. Nasze baloniki są gotowe i my też jesteśmy gotowe do karnawałowego tańca. Ten taniec będzie raz wolniejszy, raz szybszy. Patrzcie i tańczcie razem z nami. Zaczynamy, uwaga, gramy. Raz. I walczyk.
W karnawale,
W karnawale nie siedzimy w domu wcale, przymierzamy wstążki, szale, wybieramy się na bale. Kolorową maskę bierz, baw się z nami, jeśli chcesz. Kolorową maskę bierz, baw się z nami, jeśli chcesz. I gramy. I walczyk. W karnawale, w karnawale, przystrojone wszystkie sale, dookoła przebierańcy, każdy skacze, każdy tańczy. Kolorową maskę bierz, baw się z nami, jeśli chcesz. Kolorową maskę bierz, baw się z nami, jeśli chcesz. Czy już umiecie razem z nami tańczyć? I krok walczyka w prawo, w lewo, na paluszkach. Uśmiechamy się, bo jest karnawał. A teraz poleczka wesoła. Hop, skaczemy, dziewczyny, dookoła. I do góry. Hop, siup, hop. I gramy. Raz, dwa. I w prawo. I skaczecie, dziewczyny, jak poleczki wesołe. I zatrzymajcie się. I do góry! Pliki M P trzy z oryginalną muzyką do utworu znajdziecie oczywiście na naszej stronie. Potrzebne linki są jak zawsze w opisie pod filmikiem. Zapraszamy!